Serdecznie widzowie. Dziś tak nietypowo. Gdzieś tam pisaliście, pytaliście o tą drugą działkę, żeby coś tam pokazać z niej, jakiś filmik. No to spełniam prośby i tym razem pokażę, jak to tutaj wygląda. Tak jak kiedyś na początkowych filmach y, mówiłem, że raczej będę kręcił tylko tam przy domu, z tego względu, że ziemia tam jest y, bardzo ciężka do uprawy, gliniasta. Y, Pokazywałem, jak ją tam właśnie y, staram się zmieniać, nawozić y, i tak dalej, żeby stawała się coraz bardziej żyzna. No tutaj, co mogę powiedzieć, to jest sama już przyjemność po tylu latach uprawy. Tutaj też było gliniaste podłoże, ale już po tylu latach nawożenia, przekopywania i tak dalej, no to tutaj to już można powiedzieć w porównaniu do tego, co jest przy domu, to czysta przyjemność, tak? Ziemniaczki piękne, podlewane na bieżąco ze studni, woda, pompa podłączona, woda leci. Tutaj również nic nie pryskane, buraki olbrzymie, w tym roku olbrzymie buraki. Gdzieś jakiś e, ślimol tutaj wylazł. Te bezskorupowe to bardzo mnie drażnią, nie lubię ich, ale w tym roku na szczęście nie ma ich zbyt dużo. E, cebula już w połowie wyrwana, suszy się. Mm, za chwileczkę czerwona też wyleci. Marchew piękna, pietruszka. Myślałem, że będzie słabsza, ale całe szczęście jest bardzo dobra pogoda, jak widać, deszczowa. Wcześniej padało, teraz też pada i później pewnie też będzie padać, ale to nic. Ogóreczki tutaj te, które były przykrywane fliseliną, ogórków jest multum. Wystarczy tylko ręką odsłonić i, i, i ogórki są. Co prawda wczoraj już były zrywane, teraz przyjechałem po chrzan, koper i za chwileczkę będę zaprawiał. Trochę na mało solne, trochę e, no, w, w, normalnie na, na zimę. E, no tak to się tu prezentuje, moi drodzy. Tru, tutaj trochę drzewek owocowych. E, tutaj taka rabata z kwiatami. Tutaj to nawet nie wchodzę, bo to, to nie moje. Ja tym się nie zajmuję. Tylko podziwiam. Oko cieszę. No i tutaj folia. Zobaczymy, co tu słychać.
Nie wiem, czy już pokazywałem, nagrywać nagrywałem, ale nie pamiętam, czy pokazywane było. Założona została taka y, siatka zielona, ciemna zieleń, y, po to, żeby trochę zaciemnić y, tą folię w środku, żeby nie trzeba było białkować tego. Jest obciągnięta na lewą stronę i tutaj cały dach. Prawa strona jest nieobłożona z tego względu, że tutaj i tak cień idzie od drzew. Czosnek wyrwany, już nawet poplon posiany. No jest tutaj z tego tytułu dużo ciemniej, ale to nie przeszkadza w ogóle w, we wzroście moich warzyw. Ogóreczki piękne, zrywamy. Coś na kanapeczkę, na rano do roboty będzie. Te jeszcze zostaną. Za dwa dni przyjdziemy po nie. Tutaj już obrywane wczoraj było, także nic tu nie będzie. Hmm, tutaj te pomidory były później sadzone, także grona mniejsze. Te były wcześniej, więc trochę większe grona, ale generalnie to bardzo podobnie to wygląda. Tutaj widać, że zarówno i, i pod tą folią, jak i pod tamtą folią, jak gdyby między pomidorami i ogórkami nie ma różnicy, tam rosną równie dobrze przy domu. Jedynie tam nie mam papryki, szkoda mi było miejsca. Papryczka rośnie też, także tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Sałaty już powyrywane. Pod domem tam mam jeszcze posadzone. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Zobaczymy sobie, ile stopni jest jeszcze. No tak blisko dwudziestu, dwadzieścia stopni. Także jest ok. Tutaj wam pokażę, cebulka się suszy. Część już schowana. Tutaj elegancko czosnek. Trochę wczoraj zmokłem przy zbieraniu tych ogórków, bo oczywiście padało, ale trzeba było pozrywać, bo by przerosły i rzeczy się suszą. Winogron bardzo dobry, duży, ale późny. Troszkę pieprzny taki, ale na mój gust akurat koloru fioletowego. Jak dojrzeje, to będzie fioletowy. Bardzo dobre jabłonie, śliwka, e, rękloda tam. Nic, moi drodzy, tak to wygląda. Trzymajcie się, cześć.